Jedzie, jedzie, jedzie.
Czym?
Nudą.
Ze wszystkich stron Polski idą, biegną, jadą. Zrobią wszystko, aby dotrzeć w jedno miejsce. Odrażający, głodni, wściekli i mocno napaleni.
Koleżanka się upaliła.
Szamani kina, szaleni amatorzy, studenci najlepszych filmówek.
Nic niewiele widziałem, właściwie, właściwie nie widziałem. No, ale skamerowałem.
Oni wszyscy przyjeżdżają do Opola na święto kina niezależnego w programie Panorama Kina Światowego, Kino w mieście, spotkanie z animacją oraz konkursy filmowe. Więcej na w w w kropka opolskie lamy kropka p l. Niektórym do szczęścia potrzeba tak niewiele.
Zobacz! Sopocka, Polędwica, wszystko, jesteśmy w raju!
Wiemy, że wy potrzebujecie dużo więcej. Oraliśmy cały rok, by teraz spełnić każdą waszą zachciankę.
A zrób kotka.
Przygotujcie się na prawdziwe święto kina. Przywitamy was z honorami. Dajcie się porwać w wir kinowego szaleństwa. A obiecujemy wam, będziecie skakać z radości. Zanurzcie się w naszej rzeczywistości, a uwierzycie w to, co niemożliwe.
Polska trzecią drużyną świata. Sukces, na który czekaliśmy.
Naga prawda o Polakach sprawi, że nieraz pukniecie się w szybkę. Nie pozostawimy wam cienia złudzeń, że wielu z nas ma podobne dylematy.
Jak ja mam kupować gumki, skoro w kioskach są stare baby?
trzydziestego kwietnia i pierwszego maja zagłosujcie na swój ulubiony film niezależny.
Tylko nie mów, że nie masz czasu.
A po konkursie?
Zapraszam was na bankiet. Aha, i umyjcie się, chłopaki, bo to elegancka impreza.
A wiesz, kto będzie?
Podczas gali poznacie wyniki konkursu.
To są moje wyniki, czekam już tyle czasu.
Odbędziecie kuluarowe rozmowy z twórcami, weźmiecie udział w losowaniu nagród i najecie się do woli.
Bilety, bileciki.
Do nabycia w Miejskim Ośrodku Kultury.
I don't think I've seen a show performance like this ever before.